No i dobra, jesteśmy na polu. Maszyna rozłożona. A ja wziąłem penetrometr. Tak z ciekawości. Zajrzymy tutaj. Tu ostatnio właśnie sialiśmy. Już, no można powiedzieć, drugi rok w No-tillu. I zobaczmy. O, trochę zmarznięta pierwsza warstwa. Ale idziemy, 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 idziemy. Już na żółte jesteśmy. Cały czas idziemy. Aż do samego dołu. Nie było nawet na czerwonym. Czyli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt centymetrów. Korzenie mogą, mogą się wbijać.